Połączyliśmy się z doktorem habilitowanym Pawłem Beresiem, który jest uczestnikiem oraz prelegentem Konferencji Ochrony Roślin 61. konferencji IORPIP. Pawle, jeśli mógłbyś nam opowiedzieć, jak to od strony uczestnika wyglądało, byśmy bardzo prosili.
Przede wszystkim miałem możliwość uczestniczenia w konferencji jako typowy słuchacz, jak również jako prelegent. Wobec tego zetknąłem się z dwoma metodami logowania się na tą sesję. I muszę powiedzieć tak, że jest to pierwsza sesja tego typu, w której uczestniczę całkowicie online. Okazało się to banalnie proste, wbrew pierwszym obawom. No i muszę powiedzieć ze swojego punktu widzenia, że bardzo ciekawie to wszystko przebiegło. Nie było absolutnie żadnych problemów, jeśli chodzi o logowanie, o jakość łącza, ale co bardzo ważne, w doskonały sposób została przeprowadzona cała procedura przeprowadzania wykładu. Każdy mógł się wypowiedzieć, był odpowiedni czat, prelegenci mogli odpowiadać na zadawane pytania. Wobec tego była to taka namiastka żywej dyskusji. Oczywiście ona nigdy nie zastąpi spotkania na żywo, ale jestem zaskoczony, jak pomimo tego wirtualu, w którym w chwili obecnej jesteśmy, jak udało się to doskonale rozwiązać. No człowiek czuł się poniekąd tak, jakby był przy tym drugim człowieku, pomimo że dzieli nas odległość 600 kilometrów.